Cześć, z tej strony Hello Neighbor Wilson, a dzisiaj będziemy grać w piłkę nożną i jak w poprzednim odcinku mówiłem, że albo siedemnastego, albo osiemnastego czerwca będę miał rękawice. I ja dostanę, bo mama mi kupiła. Ja się kupić. No do tych dni. Bo osiemnastego już będę miał. Będziemy grać. Chodzę na mapę, tam gówno tu, tam gówno tu. Chodzę na gówno, tam dupy, tam dupą gnój. On sra! Nie, on jeszcze pierdzi. On nie sra, tylko pierdzi. A niby tamtym można latać, a jakoś nie latałem. Kurde, ślimaczka Boba bym mu wziął. Wziąłem mu ślimaka Boba. Chodzę na mapę, tam mobów tu. Nie wiem, co zrobić, chyba wykraftuję łuk. Chyba wykraftuję łuk. Ogniste strzały. Znów go nie mam. A dalej nie pamiętam. What the fuck? Uuu, uuu. Ui, ui, ui. A na końcu zrobię magię. Ale nuda. <laughs> Kontynuuj. O nie, Ronaldo! Co to za kraj? Ronaldo. Ja nie wiem, co to za kraj. A, to ten stary Ronaldo, co kiedyś grał w tym kraju. A. No to jest stary kraj Ronaldo. Ale on jest bardzo mocny. Hamidło gówniane. Jak L J mówi. Nie wiem, czy był Ronaldo kontra Brazylia. Chyba nie, ale Ronaldo chyba przegra albo będzie remis, czyli draw. Po angielsku. O kurde, on jest jakiś boss.
Por- w Portugalii. Pierwszy jestem. Meksyk, Kamerun, Brazylia, Chorwacja. Bardziej bym chciał Neymara. By się nie wygrał. W Portugalii. Mam nadzieję, że znów mi się nie przytrafił. A jakby mnie Ronaldo pokonał, to bym był drugi. Chodzę na mapę, tam gówna tu. Nie wiem, co zrobić, chyba wykraftuję gówno. To, to sobie strzeliłem bramkę. Nic nie mówiłem. Ale ruda, gówna dupa. <laughs> Jeszcze powiedziałem, ale nuda, główna dupa. Jezus, jakie dla mnie śmieszne. Skoczek! Kurde, skoczek mi się nie udał. Ja zrobiłem skoczka i skoczyłem. Ale wystrzeliłem w kosmos. On, on pierdzi! O Jezus. Pomotało mu się w głowie. Do góry nogami wszystko widział. To on lata widział. O Jezu. Zagapiłem się. Bo widziałem, że tam jedna pani mojej koleżanki przechodziła. Ale główka! Ale dupka! To elo! Piła. Ej, czemu ja tak... A, bo chyba o poprzeczkę uderzałem. Chyba wykraftuję łuk. Mm. A to jest utrudnienie. To jest ułatwienie tą siłą. No nie. Teraz to już przegiąłeś. Power. Power up! Power up. Ale mocny jest. Dołącz do Bicka. L J'a.
Ale okej, to zrobię tą magię, tylko że to będzie na jakiejś przeglądarce się tańczyć. To widzimy się za moment. Nie wiem, czy w tej aplikacji będzie działało. Będzie działało ten. To. <laughs> Weźmiemy Nataniela, który jest, który pił piwo i wino. Zobacz, czy działa ta magia. N, na, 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 na. Jeszcze taki miły. Okej, to pa.